Cześć! Jestem dziadek Mariusz. Przeczytam dla was historię Sobotnia przepustka szeregowego Forda z książki Czy naprawdę sabat jest wyjątkowy? Bob odbywał służbę wojskową. Zbliżał się piątkowy wieczór, a on nie poczynił jeszcze żadnych wysiłków, aby dostać wolny sabat. Był w wojsku od kilku tygodni i dostawał już wcześniej przepustki na sabat. Wtedy jednak byli z nim inni adwentyści i łatwo było porozmawiać z oficerami w większej grupie. Tym razem Bob był sam. Został przeniesiony z obozu, w którym stacjonował, w inne miejsce. Tu był jedynym adwentystą i musiał sam stawić się przed dowództwem. Wiedział, co ma robić. W jednym z budynków był duży pokój z ladą pośrodku. Musiał pójść do tego pokoju wypełnionego kursującymi tam i z powrotem żołnierzami. Następnie musiał stanąć przy ladzie i czekać, aż kapral siedzący z nogami wyłożonymi na biurko potężnym głosem zawoła: „Czego chcecie, szeregowy?” Należało powiedzieć mu, że chce się widzieć z sierżantem sztabowym. W jakiej sprawie? Kapral zażąda wyjaśnień. A on będzie musiał mu powiedzieć, krzycząc tak głośno, że każdy w pokoju będzie mógł go usłyszeć, że jest adwentystą dnia siódmego i chce otrzymać przepustkę na sabat. A następnie czeka go salwa śmiechu. Był o tym przekonany. Bob nie lubił być wyśmiewany, jak każdy z nas. Czy zdobycie tej przepustki jest naprawdę konieczne? Nikt w obozie nie wiedział, że jest adwentystą. Jeśli pominie ten jeden sabat, nikt nie dowie się o jego niewierności. Będzie tu jeszcze tylko kilka dni. Wkrótce trafi do innego obozu, gdzie znajdzie innych adwentystów, z którymi będzie mógł zachowywać sabat. Jednak Bob wiedział, że takie myśli są złe. Zebrał się na odwagę i poszedł do biura. Wszedł do pokoju, ale w połowie drogi do lady opuściła go cała odwaga. Nie mógł rozmawiać z tymi ludźmi. Nie mógł stawić czoła kpinom. Odwrócił się i odszedł do koszar.
Dzień chylił się ku końcowi. Musi zdobyć przepustkę. Kolejny raz pomaszerował w kierunku biura, ale tym razem zawrócił już w połowie drogi do budynku. Po powrocie do koszar zbeształ się w myślach. Nie może tak być. Pójdę tam i zdobędę tę przepustkę. Podjąwszy stanowczą decyzję, Bob udał się do biura. Podszedł do lady i powiedział kapralowi, że chce widzieć się z sierżantem sztabowym. Nie było to w połowie tak trudne, jak się spodziewał. Nikt się nie roześmiał. Kapral kazał mu wejść do biura sierżanta. Melduje się szeregowy Ford, powiedział do sierżanta. Jestem adwentystą dnia siódmego i chciałbym dostać przepustkę na sobotę. Stał niepewnie, oczekując na ciętą odpowiedź sierżanta. Ku jego zaskoczeniu sierżant podniósł kartkę ze stołu i powiedział: Zostałem poinformowany, że przydzielono mi adwentystę i już podpisałem waszą przepustkę. Oto ona. Zdawało się, że byle podmuch zwali Boba z nóg. Później, kiedy opowiadał tę historię podczas szkoły sobotniej, powiedział: To doświadczenie przekonało mnie, że Pan Bóg jest gotowy dać nam wszelką pomoc, jakiej potrzebujemy, by prowadzić prawe życie. Nasze zadanie to tylko podjęcie właściwej decyzji.